Hmm. Czyli dostałyśmy jogurt? Nie skaczcie tak z radości. Myślisz, że jest dobry? Jakaś dietetyczna wersja? Okropny! Fuj! Wiem, jak temu zaradzić. Zamienię go w loda. Wystarczy przelać do foremki i nieco zaczekać. Chociaż tak będzie szybciej. Smacznego! O to właśnie chodziło. Spójrzcie, jaki zamrożony. Pycha! Ja mam inny pomysł. A! Ale się zrobił wrzątek. Czasem zapominam, że mam tyle mocy. Ten jogurt będzie przepyszny. Ach, kurczę, gorące! Dobry pomysł. Przyniesie ulgę językowi. Dzięki, Kylie. O! O nie! Wszystko się roztopiło. No cóż. Och, wygląda na to, że kwiaty mi już przekwitły. Szkoda, podobały mi się. Zaraz je naprawię. Wystarczy odrobina chłodnej bryzy. I już. Teraz drugi. Hm? Co ona robi z moimi kwiatami? Och, dziękuję! I znów są piękne. Co? Ja też mogę pomóc? Ale wielka sterta brudnych ciuchów. Muszę je poskładać. Zaraz! Mam lepszy pomysł. Mogę je przecież wyprasować. Ekstra! Jeszcze reszta koszulki. Ale szybko! Pierwsza z głowy. Super! Już wszystkie skończyłam. Naleję jej szklankę wody i dodam kostki lodu, żeby była orzeźwiająca. To się nazywa napój bogów. I już, proszę bardzo. Hm? A to co? Ach, szaszłyki mi się palą! Uff, jednak nie.
Ej, zabieraj ręce. To nie dla ciebie. Mam dla ciebie zimny napój i coś do jedzenia. Pora na lody. Wystarczy je schłodzić. O tak, gotowe. Jeszcze patyczek. Muszę najpierw podmuchać. Okej, i zamrażamy. Proszę bardzo. Relaks bez popcornu to nie relaks. Dobra, zaczynamy. Wyszedł idealnie. Na pewno się ucieszy. Już skończyłyśmy. Możemy iść? Tak, chodź. O, proszę. Nawet je wyprasowała. Zaraz. Wszystkie są przypalone. Och, przynajmniej sobie coś zjem. To też spalone? Na węgiel! Dobrze, że mam jeszcze popcorn. Nie wierzę. Muszę się napić. Cała zamarznięta. Okej, to może lód. Tego nie mogła zepsuć. Za zimny! Ała! I kwiaty też mi zwiędły. Dziewczyny!
Jeszcze jedna seria.
Dasz radę, wierzę w ciebie.
O tak! Pompujemy! O, muszę podejść i się przywitać.
Ha! Ktoś zostawił hantle. Hmm, dlaczego one takie lekkie?
Hej, co tam?
A co tam się dzieje? O nie! Śliskie! Lecę!
A, moja koszulka!
Hej! Całkiem fajne te treningi!
Eee, wybaczcie.
I co ja mam zrobić z tą zamarzniętą koszulką? Dobra, teraz moja kolej. Oj, łatwo nie jest. Nic dziwnego, że straciła kontrolę nad swoimi... O nie! Mam tak samo. Ale się zrobiło gorąco? Ups! Muszę lecieć.
Mam nadzieję, że jesteś głodna. Zaczynamy. I co ja mam z tym zrobić? To jakaś stara kolba kukurydzy. Zobacz mój talerz. Kostki lodu z popcornem. Urocze, prawda? Ciekawe, jak smakują. Trzeba to sprawdzić. Kto chciałby jeść zamrożony popcorn? Ja lubię, gdy wręcz skwierczy. Już wiem, co zrobię. Ten trik będzie genialny. Muszę tylko pomyśleć o czymś gorącym. Czy to już? Podkręćmy jeszcze o kilka stopni. To się nazywa gotowanie. Chyba tego dobrze nie przemyślałam. Skończyło się? Nie tak to sobie wyobrażałam. Wiele bym teraz dała za mikrofalówkę. Albo użyję tego. Zamknijmy ciepło w środku. Tym razem na pewno się uda. Tylko tego nie puszczaj. Tak, działa! Pachnie cudownie. Nie wiem, czy to bezpieczne. Myślisz, że zrobił się cały? Wow! Oj! Wszystko dobrze? Chyba. Nieźle to rozgrzałaś. Ała, moje plecy! Na pewno tego nie powtórzę. Śmiej się do woli, królowo lodu. Przynajmniej mam pyszną przekąskę. Może, ale to było przekomiczne. A teraz moja kolej. I? Całkiem niezłe. Tylko trochę mnie oziębiło.
Obczaj to! Miałem ochotę na jednego. Ale trochę za ciepły jak dla mnie. Eee, za mało zimny. Gotowe. Czym jest deser bez warstwy lodu? Och, chyda. Mniam. Au! Twardy jak kamień, co ja narobiłem?
No pięknie. Język mi się przykleił. Dawaj, to język jest taki rozciągliwy. Au. Och, to musiało boleć. Co ja mam na twarzy? To mój nos? Niezłe jaja. Sprawdźmy, co ja mam. Ale wcześniej podgrzejemy. Zapach mi wrócił. Co robisz? Podgrzewam, nie widzisz? Spokojnie, nie spali się. Chyba jest już gotowe. Patrz na to. Ech, widzę, zwęglony. Wiedziałam, że za długo. Da się to w ogóle zjeść? No to pojedzone. Miśki, uwielbiam je. Bła, temperatura pokojowa. Już wiem. Wprowadzimy kilka ulepszeń. Najpierw wsypujemy do kubeczka i dodajemy ciepełko. Nie za gorąco wam, misiaczki? Idealnie. Mmm, ale piękny zapach. Jeszcze pianeczki. Prawie jak roztopiona czekolada. Prawie zapomniałam. Przyda mi się łyżka. Patrzcie na te słodkości. Tak się powinno jeść żelkowe misie. Ale gęste. Chcesz spróbować? Wygląda całkiem nieźle. Nawet wiem, co zrobię z moimi. Nie tylko ona zna się na gotowaniu. Patrzcie na to. Teraz najlepsze. Podgrzej proszę. No dobra. Okej, miśki rozpuszczone. Teraz wystarczy, że wleję je do foremek. Do środeczka, misie. Gdy foremki będą pełne, zacznie się ekspresowe zamrażanie. Aha, jeszcze patyczki. Gotowe. Przechodzimy do zamrażania. Wystarczająco zimne? Uff. Ciężka praca popłaca, prawda? Chcesz jednego? Sam to sobie jedz. Jak można gryźć lód zębami? Prawie jak impreza urodzinowa.